Gala jeszcze.
Palili mnie. Pomogę ci, Pago. Może
Nice, Pago,
Paka.
wycofać.
jeszcze. Paka kładka, paka kładka, pomóżcie mu.
Wycofaj, Pago.
B sobie biega, dwóch. Ja czekam.
Standard,
Side obity.
Loa ma.
standard i lewo.
Standard obity, standard obity.
Dojeżdżamy?
Standard.
Standard.
Esa.
Nice, Pago.
Brawo, Pago.
Brawo, Pago, brawo.
On, gość z kampi myśli, że jest lepszy. Ja, na środku mapy nie ma podjazdu, patrz jak. O, widzisz, ten już Alt F4 zajebał, bo biłem. Patrz. Na środku mapy nie ma w ogóle. Nie mają żadnych możliwości na duelu ze mną. Tylko jak kampią albo gdzieś. Patrz.
Może jak nie będą grać, to daleko zejdziemy.
Zobacz to. Patrz teraz ten chłop. Na duelu, on skacze, chowa się. A duel nie, no tylko jak się skampią, chłop siedzi gdzieś jak szczur. Patrz, duel będzie jakiś, patrz. O, coś mi nie pasuje. Patrz. Na duelu. Czekajcie, bo mi coś z myszką się zepsuło, wiecie? Poczekajcie. Aaaa! Na palucha sobie najechałem fotelem.
Ale bez kitu nie grają, bo zobaczę na każdym.
Ała. Rzeczywiście.
No.
I lewo.
Dobra, biorę.
Kewa nie ma, kewa nie ma.
Defa macie i smoka. Zamieńcie się.
Def, def.
On loa ma, defuj, Pago, defuj.
Nie pierdol!
Pago, defuj!
Spokojnie, Pago, słona taka poszła, że chuj.
<laughs> Ale pesymistem.
<laughs> Co jest, kurwa?
No to była...
To już, kurwa.
No.
Mi nic nie wyszło. Teraz jeden.
Smokuję pałac.
Pikuję dalej.
Proszę mida. No nie dałem flasha. Pikujemy mida i konekta?
Ale under. No dawaj. 3, 4.
Ja idę do niego, ja idę do niego.
Rampa jeden leży.
Paczki mógł przejść, ale raczej cofa.
Schody chyba. Albo pałac może.
Rampa jeden, jeszcze rampa na Tetrisie.
Bomba.
Paka.
Drewno.
Kurwa, apsy.
Ale up.
Leży.
Jeden rampa.
I rampa jeden HP.
Gramy jako czy co?
No tu nie ma drugiego, jest tylko jeden był na rampie i nie był bez paki.
Smokuję rampę. Podjedźmy go.
Ale bomba, bomba tam była.
Czekaj na smoka.
Jeszcze jeden, kurwa.
Chodź, chodź.
Za BS-em do prawej.
Za besem. Tu, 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 no. Tu stoi ciągle.
Nie!
Się palił, kurwa.
Kurwa.
Kurwa! Czemu nie razem?
Ja myślałem, że jeden został. I podbiegłem, kurwa, Edward.
1 HP!
Daj AWP czapę.
O kurwa.
Ale runda, ja pierdolę.
Dobra, nic się nie stało.
Dobra, na reset, kurwa, spokojnie.
Wyjebane jaja.
Jest okej. Idę apsy pikować. Tak, już.
Full force, full eco, no.
Chowam się w oknie, smoke.
Dole.
Pałka okno.
Under jeden.
Rampa.
Dwóch rampa, jeden, dwóch zero ma. Zero ma z AWP. Kurwa. Oh.
Rampa. A fejkował chyba.
Fake chyba, no.
Jeden tylko.
I konektor.
Mówiłem mu, uważajcie łącznik.
Ale...
Konektor.
Zostań na B.
Leży.
Rampa jeden.
B.
B, B, B.
Dwóch betko macie.
Dwóch B leci.
Leży za ten.
I dwóch B.
B.
H?
Kurwa.
Kurwa, to jest niewiarygodne, jakbyśmy te przegrali.
Te trzy rundy co przegraliśmy. Szkoda, szkoda.
Te 5 na 2, gdybyśmy nie przegrali, to wygramy mecz, bo oni kasy nie mają.
Chciałbym zdementować te plotki. Czy to prawda, że Czuł i Czapel to bracia syjamscy?
Nie wiem, czy mogę o tym mówić. Nie wiem, czy oni mnie upoważnili do udzielania takich informacji. Mogę jedynie powiedzieć, że są spokrewnieni.
Dobrze, rozumiem. Nie będę się zagłębiał w ten temat, bo może być nie za miły.
No.
Chciałbym się jeszcze dowiedzieć na temat waszego map polu, czy Miraż to był, ten map pol, czy ten Miraż to był dobry wybór?
No szkoda w chuj. Jeszcze jakieś pytania? Bo śpieszę się na GTA.
Nie mam już więcej pytań.
A odnośnie Miraża? No, powiem panu tak. Byliśmy w stanie ukąsić na tej lokacji. Było kilka smoków przygotowanych.
Czy to była szkoła Piotra Izaka Skowriona?
Zdecydowanie flesze tutaj stosowaliśmy od Scoveriona. Tylko problem polegał na tym, że te flesze są już przedawnione. Scoverion ma te flesze z roku 15, przełom 15, 16, dzisiaj mamy 19.
Tak, przepraszam, że się wtrącę, ale właśnie słyszałem, że pan Skowerion już jest tak stary, że te flesze to już nie dolatują na tę pozycję.
Te flesze nikogo nie oślepiają. Bardzo proszę. Tak.
Zmieniła się fizyka, zmieniła się meta, wszystko się zmieniło. Spociłem się. Nie da, nie, no nie wiem. Proszę pana, no ale kurwa. 1 na 3, 2 na 5, kurwa 11 HP, 13 HP. Drużyna wkurwiona, kibice wkurwieni, zarząd wkurwieni.
A czy
Generalnie jedno wielkie wkurwienie, no. To, co my odpierdoliliśmy teraz w tym meczu, to jest... Wygraliśmy poprzedni mecz na gości, którzy kurwa klepnęli Hellraisers, a tu kurwa na bociany z Rosji takie coś my prezentujemy, kurwa. No to my nie zasługujemy, żeby być na HLTV, no bo takim meczu. To kurwa na matchmakera iść i trenować.
ja rozumiem, ja bardzo dokładnie to rozumiem. Dobrze, rozumiem. Dobra, rozumiem, że te sytuacje 1 na 2, 2 na 5 i tak dalej, to pewnie jest tak, bo pan pewnie fanem jest, albo i nie fanem, bo antyfanów dużo jest. Virtus Pro, oni często przegrywali takie rundy i nie sprawdzają pozycji.
Tak, tak.
Czy to właśnie syndrom Virtus do was przemówił w tych rundach?
Tak, tak, dokładnie. My jako polscy młodzi zawodnicy oczywiście utożsamiamy się z drużyną Virtus Pro, oglądamy każdy ich mecz i to w nas siedzi, siedzą w nas takie właśnie chujowe rundy, ale nie ma czego się wstydzić, no najlepszym się zdarza, to nam się też może zdarzyć.
Przepraszam, że się wtrącę, ale ja tego grubego z Virtus tam nie oglądał na waszym miejscu, to nie ma co.
A dlaczego?
Nie wiem, bo mecze sprzedaje, gruby jest.
No, powiem pan tak, ja zastosowałem dietę właśnie grubego dzisiaj, wpierdoliłem szaromę z frytami, później przed meczem ojebałem prawie całą zapiekankę.
Jego. Ale pytanie jest, czy zrobiłeś ważną rzecz?
No ciężko mi się siedziało.
Czy zrobiłeś ważną rzecz?
Tak.
Pasza o tym opowiadał. Czy oglądałeś frag movie Snaxa przed meczem?
No nie.
No i wszystko wiadomo, dlatego się nie nakręciłeś i nie dajesz siebie wszystkiego.
No nie no, spadło kurwa drugą stroną, nie ma co podnosić już. 5 sekund minęło, bakterie przeszły, zjebałem. I chuj. Talerz mi się obił jeszcze, nowy z Ikei dwuletni, ja pierdolę no. Dopiero co kupiłem komplet. Zajebiście.
Konsultacyjna Izby Przyjęć. Stan psychiczny. Brak wskazań do hospitalizacji psychiatrycznej.
Krytycyzm obecny. Czekaj, co tam jest napisane? Gorzej jakby go zamknęli, nie? Ja bym, no nie wiem. Tok myślenia zwarty. Kurwa, to u mnie by było ciężko z tym zwartym tokiem myślenia. Oj, ja bym tego nie No?
Nie gadajmy, dobra, nie gadajmy o tym, bo ktoś mnie zreportuje, jeszcze mnie wyślą na testy. Tytuł jest BNT 152 pompki na kominie. Nie no. Nie chciał, nie wiem. Znaczy dobrze ktoś to w sumie nagrywa w dzisiejszych czasach. Nie musimy tego robić. Mi ogólnie samo oglądanie wystarcza. Ja jestem spełniony, adrenalinki mam już dość, jak to oglądam, więc nie ma problemu żadnego. Tak samo zamiast na wakacje to w Google Maps wchodzę tam i sobie pooglądam coś, czy w grafika Google. Ludzie kiedyś podróżowali palcem po globie, ja podróżuję w grafika Google i taniej, te przeżycia te same. Nawet zdjęć takich dobrych nie zrobię telefonem, jak tam jest na Google, na grafika Google.
Ani dostania na rękach.
O, przecież mi się niedobrze odbiło mi się.
Ale krzywy jest ten komin.
Ty, ale zobacz! To nie jest takimi elementami składane, wiesz, takimi... Wiesz, o co chodzi? Takimi klocami, kopułami, nie? Tylko że to jest cegłówki takie. Patrz, patrz, teraz zobacz. A, on go tutaj przełożył i mu poszło z dupy mu jeszcze poszedł. A co jak to nie fake i wszyscy się mylimy? Co jak to nie fake?
Wspinaczkę na okno, pokaż mu, jak to się robi.
O, to bez problemu. Bez problemu. Ej, co? Patrz. Banot. Ty, łatwe. Co się dzieje?
Hunteri 19 https autu.bu 9 zdrjx Scott 664 BNT 280, skakał na bungie z 220 metrów 2 zł i 68 groszy.
O kurwa. Dobra. Słuchajcie. Będę podawał teraz adres, a wy dzwońcie po tą straż pożarną. Ty, a powiem wam, spodobało mi się to wspinanie. Eleganckie to jest, no.